Nigdy nie myślałam, że właśnie te słowa, gdy moi teściowie usiłowali zawłaszczyć dom, który stawialiśmy z mężem, jego rodzina odnalazła jedynie, staną się początkiem mojej osobistej wojny, ale dziś już wiem, że czasem to, co znajdujemy na końcu zdania, definiuje nas bardziej niż wszystko inne. Wszystko zaczęło się w ten wtorek, gdy wróciliśmy z Marcinem z banku, podpisawszy ostatnie papiery kredytowe. Miałam jeszcze w kieszeni długopis, którym złożyłam podpis na dokumentach naszego przyszłego domu, tego domu, o którym marzyliśmy przez pięć lat małżeństwa. Serce biło mi jeszcze szybko od ekscytacji, a dłonie były wilgotne od stresu, ale dobrego stresu, tego, który towarzyszył wielkim decyzjom życiowym. Pamiętam dokładnie zapach kawy w kuchni teściów, gdzie pojechaliśmy się podzielić nowiną. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Helena, moja teściowa, stała przy zlewie z tym swoim charakterystycznym uśmiechem, tym, który nigdy do końca nie docierał do oczu. Stanisław siedział przy stole, przekładając jakieś dokumenty w plastikowej teczce. Zwykły wieczór, zwykła wizyta u rodziców męża. Marcin opowiadał o naszych planach, gestykulując żywo, a ja obserwowałam reakcję jego rodziców. Coś było nie tak. Helena uśmiechała się zbyt szeroko, a Stanisław zbyt często spoglądał na tę teczkę. W powietrzu wisiało napięcie, które najpierw przypisałam emocjom związanym z tak dużą inwestycją. Potem Marcin poszedł do łazienki, a ja zostałam z nimi sama. I wtedy Helena powiedziała coś, co do dziś słyszę w snach. Jej słowa spadły na mnie jak lodowata woda. Mówiła spokojnie, niemal czule, że są już starzy, że potrzebują miejsca dla siebie, że ten dom będzie idealny, że w końcu będziemy żyć jak prawdziwa rodzina, wszyscy razem. Stanisław otworzył tę teczkę i wyjął z niej kopię naszych dokumentów kredytowych. Mój świat zatrzymał się. Dosłownie poczułam, jak krew odpływa mi z twarzy, a w uszach zaczął mi szumieć głuchy dźwięk. Jak oni je mieli? Jak to możliwe? Helena kontynuowała, jakby mówiła o pogodzie. Że przecież Marcin to ich jedyne dziecko, że wszystko co nasze to tak naprawdę też ich, że dokumenty domowe powinny być w rodzinnych rękach, że Marcin zgodził się na to już dawno temu. To ostatnie zdanie uderzyło mnie jak pięść w żołądek. Marcin wiedział? Gdy wrócił z łazienki, jego rodzice nagle umilkli. Atmosfera stała się tak gęsta, że można było ją ciąć nożem. Marcin spojrzał na mnie pytająco. Musiałam wyglądać blado, bo zapytał, czy wszystko w porządku. Skłamałam. Powiedziałam, że tak, że tylko jestem zmęczona. Ale w głowie miałam chaos. Tysiące pytań, podejrzeń, fragmentów rozmów z ostatnich miesięcy, które nagle nabierały nowego znaczenia. Tę noc nie spałam ani minuty.
Leżałam obok Marcina, słuchając jego spokojnego oddechu i próbując poskładać puzzle. Kiedy dokładnie Helena i Stanisław zdobyli nasze dokumenty? Czy Marcin rzeczywiście o tym wiedział? A jeśli tak, to dlaczego mi nie powiedział? Następny dzień był torturą. W pracy nie mogłam się skupić na niczym. Każda rozmowa z Marcinem wydawała mi się fałszywa, jakbym rozmawiała z nieznajomym. Gdy wspomniałam o wczorajszej wizycie u jego rodziców, tylko wzruszył ramionami i powiedział, że cieszą się naszym szczęściem. Cieszą się naszym szczęściem. Te słowa kręciły mi się w głowie jak mantra. Wieczorem, gdy Marcin poszedł na siłownię, przeszukałam nasze dokumenty. Moje najgorsze podejrzenia się potwierdziły, brakowało kopii umowy kredytowej i kilku innych ważnych papierów. Dokumentów, które ostatnio widziałam w naszej domowej szafce. Poczułam, jak złość miesza się z bólem w mojej klatce piersiowej. To był nie tylko akt zdrady, ale i kradzieży. Oni ukradli nasze dokumenty, nasze plany, naszą przyszłość, ale najbardziej bolało mnie to, że Marcin mógł o tym wiedzieć. Postanowiłam sprawdzić jego telefon. Wiem, że to było złe, ale czułam, że mój świat się wali, a ja muszę znaleźć prawdę. Gdy w końcu udało mi się odblokować jego komórkę, znałam jego hasło od lat, znalazłam wiadomości, które złamały mi serce. Długa wymiana es em esów z matką. Ona pisała o tym, jak bardzo będzie miło mieszkać razem, jak będzie mogła wreszcie przygotowywać mu obiady, jak za starych czasów. On odpowiadał, że musi to jeszcze przemyśleć, że musi ze mną porozmawiać, ale że rozumie jej punkt widzenia. Jej punkt widzenia, jakby chciała zawłaszczyć nasz dom z jakiegoś uzasadnionego powodu. Ostatnia wiadomość była z wczoraj, już po naszej wizycie. Helena pisała, że rozmowa ze mną przebiegła lepiej niż się spodziewała, że jestem rozsądną dziewczyną i że na pewno zrozumiem, co będzie najlepsze dla rodziny. Marcin nie odpowiedział na tę wiadomość. Siedziałam z tym telefonem w drżących rękach i czułam, jak coś we mnie pęka. To nie był tylko ból zdrady, to była wściekłość. Czysta, płonąca wściekłość na to, że ktoś śmiał manipulować moim życiem, moją przyszłością, moją rodziną. Gdy Marcin wrócił z siłowni, czułam się jak bomba zegarowa. Patrzył na mnie z niepokojem, pytając, czy wszystko w porządku, a ja tylko kiwałam głową i mówiłam, że jestem zmęczona. Ale w mojej głowie już kiełkował plan. Nie mogłam spać tej nocy. I następnej. I kolejnej. Przez tydzień żyłam jak w transie, udając normalność, podczas gdy w środku gotowała się burza. Marcin próbował ze mną rozmawiać, ale ja tylko mówiłam, że to stres związany z kredytem, że przejdzie. W końcu przyszedł moment, gdy nie mogłam już tego udawać. Musiałam działać. Pierwszą rzeczą, którą zrobiłam, było pójście do banku. Wyjaśniłam sytuację i poprosiłam o zmianę wszystkich haseł i kodów dostępu.
Oznaczało to, że gdyby teściowie próbowali skorzystać z naszych dokumentów, napotkaliby na trudności. Ale wiedziałam, że to tylko pierwszy krok. Następnie zadzwoniłam do prawnika. Opowiedziałam mu całą historię, pokazałam wiadomości z telefonu Marcina, zrobiłam zdjęcia, wytłumaczyłam o skradzionych dokumentach. Prawnik był wyraźnie zaniepokojony. Powiedział, że to może stanowić podstawę do kilku różnych zarzutów, od kradzieży po próbę oszustwa bankowego. Ale ja nie chciałam od razu iść do sądu. Chciałam, żeby zrozumieli, z kim mają do czynienia. Zaczęłam planować. Przez następne dwa tygodnie zbierałam dowody. Zainstalowałam ukrytą kamerę w naszym mieszkaniu. Chciałam mieć nagranie na wypadek, gdyby przyszli po więcej dokumentów. Skopiowałam wszystkie wiadomości z telefonu Marcina. Zrobiłam listę wszystkich dokumentów, które zostały skradzione, wraz z datami, kiedy je ostatnio widziałam. Ale najważniejsze było to, co zrobiłam z naszym domem. Pamiętam ten dzień jak przez mgłę. Pojechałam na działkę, gdzie miał stanąć nasz dom. Była to piękna parcela na obrzeżach miasta z widokiem na las. Stałam tam, patrząc na to puste miejsce i wyobrażałam sobie nasze marzenia, które ktoś próbował ukraść. I wtedy wpadłam na pomysł. Jeśli oni chcą nasz dom, to go dostaną. Ale nie taki, jakiego się spodziewają. Zadzwoniłam do firmy budowlanej i poprosiłam o spotkanie. Powiedziałam, że chcę wprowadzić kilka specjalnych modyfikacji do projektu. Były to modyfikacje, których Helena i Stanisław na pewno by nie oczekiwali. Na przykład zamki na wszystkich drzwiach wewnętrznych, które można było blokować tylko z jednej strony. System alarmowy, który reagował na każdy ruch w domu. Kamery w każdym pomieszczeniu. I moja ulubiona modyfikacja, specjalnie zaprojektowana łazienka bez możliwości wyjścia, jeśli nie znało się specjalnego kodu. Brzmi jak coś z filmu grozy? Może? Ale ja już nie byłam w stanie racjonalnie myśleć. Byłam zdeterminowana, żeby pokazać im, co znaczy próba kradzieży czyjegoś życia. Dodatkowo poprosiłam o zainstalowanie kilku innych niespodzianek. System dźwięku izolacji, który mógł być aktywowany zdalnie, powodując, że każdy dźwięk w domu był wzmacniany dziesięciokrotnie. Sprinklery przeciwpożarowe w każdym pomieszczeniu, które mogłam uruchomić z telefonu. I specjalny system wentylacji, który mógł wypuszczać, nazwijmy to, nieprzyjemnymi zapachami. Inżynier patrzył na mnie dziwnie, ale gdy pokazałam mu, ile jestem gotowa zapłacić za te modyfikacje, jego wątpliwości szybko znikły. Budowa miała potrwać trzy miesiące. To dawało mi czas na przygotowanie się do finalnej konfrontacji. W międzyczasie życie z Marcinem stawało się coraz trudniejsze. Wiedział, że coś jest nie tak, ale nie potrafił sobie wyjaśnić mojego zachowania. Próbował rozmawiać ze mną, ale ja tylko kiwałam głową i mówiłam, że wszystko w porządku. Prawda była taka, że nie wiedziałam, czy mogę mu ufać. Te wiadomości w jego telefonie pokazały mi, że przynajmniej rozważał plan swojej matki. Czy to oznaczało, że był częścią spisku? Czy może był tylko manipulowanym synem, który nie potrafił postawić się matce?
Nie wiedziałam. I to mnie najbardziej bolało, ale plan szedł do przodu. Budowa postępowała zgodnie z harmonogramem, a moje specjalne modyfikacje były instalowane dyskretnie. Kontraktor myślał pewnie, że jestem paranoiczką, ale wykonał wszystko zgodnie z moimi życzeniami. W międzyczasie teściowie stali się jeszcze bardziej natarczywi. Helena dzwoniła do mnie praktycznie codziennie, pytając o postępy budowy, o to, kiedy będziemy mogli się wprowadzić, czy pokoje będą wystarczająco duże dla nich wszystkich. Pokoje będą wystarczająco duże. O tak, na pewno. Stanisław pojawił się któregoś dnia w naszym mieszkaniu z miernikiem i notatnikiem, mówiąc, że chce zmierzyć swoje meble, żeby wiedzieć, co zmieści się w nowym domu. Patrzył na mnie z tym swoim aroganckim uśmiechem, jakby dom już był jego. Uśmiechnęłam się z powrotem i powiedziałam, że z pewnością wszystko się zmieści. Gdyby tylko wiedział. Dwa miesiące przed końcem budowy zaczęłam następną fazę mojego planu. Zadzwoniłam do lokalnej firmy przeprowadzkowej i zarezerwowałam ich usługi na dzień wprowadzki. Ale nie na normalną przeprowadzkę. Kupiłam również kilka rzeczy przez internet. Rzeczy, które miały być specjalnymi powitalnymi prezentami dla moich teściów. Między innymi najgłośniejszy budzik na świecie, zestaw bardzo śmierdzących bomby smrodzących, kilka fałszywych węży gumowych, które wyglądały absolutnie realistycznie i mój osobisty faworyt, specjalny spray, który powodował, że wszystko smakowało jak zgniłe jajka przez następne kilka godzin. Wiedziałam, że to może wydawać się dziecinne, ale oni traktowali mnie jak dziecko, które można manipulować, więc postanowiłam im pokazać, jak zachowuje się dziecko, gdy jest wściekłe. Tydzień przed wprowadzką Helena zadzwoniła z pytaniem, czy może przyjść i zobaczyć dom przed oficjalną przeprowadzką. Powiedziała, że chce się upewnić, że jej rzeczy zmieszczą się w ich pokoju. Ich pokoju. W moim domu. Zbudowanym za moje pieniądze. Umówiłyśmy się na następny dzień. Tej nocy nie spałam w ogóle. Leżałam w łóżku, myśląc o tym, co się stanie. Część mnie była przerażona tym, co zamierzałam zrobić. Ale większa część, ta wściekła, zraniona część, była podekscytowana. Rano sprawdziłam wszystkie swoje systemy. Kamery działały, alarmy były gotowe, zamki były zaprogramowane. System dźwiękowy był podłączony do mojego telefonu. Wszystko było perfekcyjnie przygotowane. Helena przyjechała punktualnie o trzeciej po południu. Marcin był w pracy. Specjalnie tak to zaplanowałam. Chciałam, żeby to było tylko między nami. Gdy tylko weszła do domu, włączyłam ukrytą kamerę. Chciałam mieć nagranie całego wydarzenia. Zaczęła chodzić po domu jak po swoim, komentując każde pomieszczenie, planując, gdzie postawi swoje meble, co będzie musiała zmienić, żeby było bardziej funkcjonalne. Mówiła o moim domu, jakby już był jej. Patrzyłam na to z fascynacją i rosnącą wściekłością. Ta kobieta rzeczywiście uważała, że może przyjść i zawłaszczyć owoce mojej pracy.
Gdy doszłyśmy do głównej sypialni, mojej i Marcina sypialni, Helena oznajmiła, że to będzie idealne miejsce dla niej i Stanisława, że młodzi ludzie może powinni spać w mniejszym pokoju, bo mają więcej energii. To był moment, w którym coś we mnie pękło. Uśmiechnęłam się do niej słodko i powiedziałam, że mam dla niej niespodziankę, że w domu są jeszcze inne pokoje, których nie widziała i że chcę jej je pokazać. Zaprowadziłam ją do specjalnie przygotowanej łazienki. Była piękna, białe marmurowe kafelki, złote krany, luksusowa wanna. Helena była zachwycona. A potem zamknęłam za nią drzwi. System blokady zadziałał perfekcyjnie. Drzwi zamknęły się z cichym kliknięciem, a Helena została uwięziona w środku. Przez kilka sekund panowała cisza. Potem usłyszałam, jak próbuje otworzyć drzwi. Nacisnęłam przycisk na telefonie, aktywując system głośników w łazience. Mój głos wypełnił pomieszczenie, wzmocniony dziesięciokrotnie. Powiedziałam jej dokładnie, co myślę o jej planach zawłaszczenia mojego domu. Powiedziałam jej o skradzionych dokumentach, o wiadomościach z Marcinem, o tym, jak się czułam, gdy dowiedziałam się o ich planach. Helena krzyczała, że to nieprawda, że nie rozumiem sytuacji, że tylko chcieli pomóc. Ale jej głos drżał. Wiedziała, że została przyłapana. Potem uruchomiłam pozostałe systemy. Najpierw spray z nieprzyjemnymi zapachami. Łazienka wypełniła się odorem gniłych jajek i skunksa. Helena zaczęła krzyczeć głośniej. Potem włączyłam sprinklery. Zimna woda zaczęła lecieć z sufitu, moczy jej ubrania i włosy. I w końcu, mój ulubiony element, system dźwiękowy, zaczął odtwarzać nagrania jej własnych słów. Wszystkie te razy, gdy mówiła o zawłaszczeniu mojego domu, o tym, że młodzi powinni słuchać starszych, o tym, że dom i tak będzie należał do rodziny. Jej własny głos odbijał się od ścian, przypominając jej o każdym kłamstwie, każdej manipulacji. Została tam przez godzinę. Całą godzinę słuchała swojego własnego głosu, stała w zimnej wodzie i wdychała straszne zapachy. Po godzinie otworzyłam drzwi. Helena wyszła przemoczona, śmierdzącą i całkowicie załamana. Jej makijaż spłynął po twarzy, włosy były mokre i potargane, a jej elegancki strój był zrujnowany. Patrzała na mnie z mieszaniną szoku, strachu i wściekłości. Powiedziałam jej spokojnie, że to była tylko próbka tego, co czeka ich, jeśli spróbują mieszkać w moim domu bez zaproszenia. Że dom ma jeszcze wiele innych funkcji, które mogę aktywować zdalnie w każdej chwili dnia i nocy. Helena próbowała coś powiedzieć, ale tylko stała tam, kapąc wodą na podłogę. Wtedy wyjęłam telefon i pokazałam jej nagranie całego wydarzenia. Powiedziałam, że mam kopię wszystkich jej wiadomości do Marcina, zdjęcia skradzionych dokumentów i że mój prawnik już przygotowuje stosowne papiery. Ale zaproponowałam jej deal. Jeśli ona i Stanisław zostaw nas w spokoju, jeśli nigdy więcej nie wspomną o mieszkaniu w naszym domu, jeśli zwrócą wszystkie skradzione dokumenty, to ja nie pójdę na policję.
Nagranie zostanie między nami. Helena kiwała głową jak manekina. Była zbyt wstrząśnięta, żeby się kłócić. Ale ja nie skończyłam. Następnego dnia zadzwoniłam do Stanisława. Powiedziałam mu, że Helena miała mały wypadek w naszym nowym domu i że może chciałby przyjechać, żeby się przekonać, czy dom jest bezpieczny dla starszych osób. Stanisław przyjechał wieczorem. Był podejrzliwy. Helena pewnie opowiedziała mu, co się stało, ale nie wszystko. Może wstydziła się przyznać, jak łatwo została przechytrzona. Tym razem użyłam innej metody. Zaprowadziłam Stanisława do piwnicy, gdzie powiedziałam, że znajduje się centrum kontrolne domu. Był zaintrygowany. Zawsze uwielbiał gadżety i technologie. Faktycznie była to prawda. W piwnicy znajdował się panel kontrolny dla wszystkich moich modyfikacji. Ale była tam również moja specjalna niespodzianka dla niego. Gdy tylko wszedł do pomieszczenia, aktywowałam zamek. Tym razem nie użyłam sprayu czy wody. Stanisław był twardszym orzechem do zgryzienia niż Helena. Zamiast tego włączyłam specjalne światła stroboskopowe i system dźwiękowy na pełną moc. Pomieszczenie wypełniło się oślepiającymi błyskami i ogłuszającym hałasem. Stanisław krzyczał, żeby przestać, ale nie mogłam go słyszeć przez głośniki. Ale to nie był koniec. Miałam jeszcze jedną niespodziankę. Przez głośniki zaczął odtwarzać się monolog, który nagrałam wcześniej. To były wszystkie kłamstwa, które usłyszałam od jego rodziny w ciągu ostatnich tygodni. Każda manipulacja, każde usprawiedliwienie ich zachowań, każdy powód, dlaczego uważali, że mają prawo do mojego domu. Ale tym razem głos był zniekształcony, brzmiał jak z horroru, z echem i dziwną modulacją. Stanisław próbował się ratować, szarpał klamką, walił w drzwi, ale system był zaprojektowany przez profesjonalistów. Nie było wyjścia. Po dwudziestu minutach wyłączyłam wszystko i otworzyłam drzwi. Stanisław wyszedł z pomieszczenia kompletnie dezorientowany. Jego oczy były czerwone od stroboskopów, a w uszach pewnie mu szumiało. Patrzył na mnie jak na obcą osobę. I wtedy powiedziałam mu to samo co Helena, że mam dowody na ich próby kradzieży, że prawnik jest gotowy do działania, ale że jestem skłonna zapomnieć o wszystkim, jeśli oni zapomną o moim domu. Stanisław był zbyt wstrząśnięty, żeby się spierać. Przytaknął i wyszedł z domu jak zombie. Ale najcięższą część miałam jeszcze przed sobą. Musiałam porozmawiać z Marcinem. Tej nocy, gdy wrócił z pracy, siadłam z nim przy kuchennym stole. Położyłam przed nim telefon z nagraniami jego rozmów z matką, zdjęciami skradzionych dokumentów i filmami z tego, co robiłam jego rodzicom. Marcin patrzył na to wszystko w milczeniu. Jego twarz przechodziła przez różne stadia szoku, zrozumienia, zawodu i strachu. W końcu zapytał, dlaczego mu nie powiedziałam. Odpowiedziałam, że nie wiedziałam, czy mogę mu zaufać, że jego wiadomości z matką sugerowały, że rozważał jej plan. Marcin siedział długo w milczeniu. Potem powiedział, że nigdy nie chciał, żeby jego rodzice mieszkali z nami na stałe, że próbował znaleźć sposób, żeby ich odrzucić bez powodowania rodzinnej awantury, że wiadomości, które widziałam, to były jego próby uspokojenia matki, a nie zgoda na jej plany.
Nie wiedziałam, czy mu wierzyć. Zbyt wiele się stało, zbyt dużo zaufania zostało złamane, ale Marcin zrobił coś, czego się nie spodziewałam. Wziął telefon i zadzwonił do swojej matki. Na głośniku. Powiedział jej, że wie o wszystkim, co robiła. O skradzionych dokumentach, o planach zawłaszczenia naszego domu, o tym, co mi mówiła. I powiedział jej, że jeśli kiedykolwiek spróbuje czegoś takiego ponownie, on sam pójdzie na policję. Helena próbowała się tłumaczyć, ale Marcin jej przerwał. Powiedział, że ma już dość jej manipulacji, że jest dorosłym mężczyzną z własną rodziną i że musi nauczyć się szanować nasze granice. Rozłączył się i spojrzał na mnie. Powiedział, że rozumie, dlaczego zrobiłam to, co zrobiłam, że jego rodzice zasłużyli na to, co ich spotkało i że jest dumny z tego, jak mądrze sobie z tym wszystkim poradziłam. To były słowa, których potrzebowałam usłyszeć. Ale historia jeszcze się nie skończyła. Tydzień później dostałam paczkę. Była w środku kopie wszystkich naszych dokumentów, które zostały skradzione, wraz z krótką notką od Heleny. Przepraszała za swoje działania i obiecywała, że nigdy więcej nie będzie ingerować w nasze życie. Stanisław zadzwonił następnego dnia. Jego głos brzmiał inaczej, ciszej, bardziej pokornie. Powiedział, że rozumie teraz, że popełnili błąd i że mają nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli odbudować nasze relacje. Ale prawda była taka, że te relacje zostały nieodwracalnie zmienione. Każde spojrzenie, każda rozmowa, każda wizyta była teraz naznaczona tym, co się stało. Oni wiedzieli, że wiedziałam, kim naprawdę byli, a ja wiedziałam, do czego byli zdolni. Wprowadziliśmy się do naszego nowego domu miesiąc później. Był piękny, dokładnie taki, o jakim marzyliśmy. Wszystkie moje specjalne modyfikacje były nadal na miejscu, ale nie musiałam ich używać. Helena i Stanisław trzymali się na dystans. Marcin zapytał mnie pewnego dnia, czy żałuję tego, co zrobiłam, czy nie uważam, że poszłam za daleko. Myślałam długo nad odpowiedzią. Nie, nie żałuję. Może moje metody były ekstremalne, ale oni próbowali ukraść moje życie, mój dom, moją przyszłość. Próbowali to zrobić potajemnie, manipulacyjnie, używając własnego syna jako narzędzia. Ja po prostu pokazałam im, że nie jestem łatwym celem, że każde działanie ma konsekwencje i że czasami ludzie, którzy wydają się słabi i bezbronni, mogą okazać się o wiele bardziej zaradni niż się spodziewasz. Dom stał się naszym sanktuarium, miejscem, gdzie mogliśmy żyć bez strachu o to, że ktoś próbuje nas kontrolować czy manipulować nami. Wszystkie systemy zabezpieczeń, które zainstalowałam, dawały mi poczucie bezpieczeństwa, nie tylko przed teściami, ale przed każdym, kto mógłby próbować odebrać nam to, na co tak ciężko pracowaliśmy. Marcin nauczył się stawiać granice swojej rodzinie. Nasze małżeństwo stało się mocniejsze, bo przeszliśmy przez najtrudniejszy test, test zaufania i lojalności. A Helena i Stanisław? Oni nauczyli się, że ich synowa nie jest naiwną dziewczyną, którą można łatwo przechytrzyć.
Że ma pazury i nie boi się ich użyć, gdy ktoś zagraża jej rodzinie. Czasami, gdy siedzę wieczorem w naszym pięknym salonie, patrzę przez okno i myślę o tym całym doświadczeniu. O tym, jak bardzo może się zmienić perspektywa, gdy ktoś próbuje zniszczyć twoje marzenia. Nie jestem tym samym człowiekiem, którym byłam przed tym wszystkim. Jestem twardsza, bardziej ostrożna, mniej ufna, ale jestem też silniejsza i bardziej zdecydowana. I wiedzę, że jeśli ktoś kiedykolwiek znowu spróbuje odebrać mi coś, co jest moje, będę gotowa. Dom nadal ma wszystkie swoje funkcje specjalne i choć nigdy więcej nie musiałam ich używać, ich obecność przypomina mi każdego dnia, że nie jestem bezbronna. To było to, co Helena i Stanisław odnaleźli, gdy próbowali zawłaszczyć nasz dom. Nie to, czego się spodziewali, ale dokładnie to, na co zasłużyli. Zemstę serwowaną zimno, z precyzją inżyniera i determinacją kobiety, która odmówiła zostania ofiarą. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.